Tego jeszcze na moim kanale niy grali. Dzisiej robimy syr, abo kyjza, jak fto woli. Syr cheddar, chader, jak go zwoł, tak go zwoł. Nojlepsze w wszyskim je to, że bydymy go robić na mlyku z Biedry. Ważne je to, żeby na mlyku pisało, kaj to pisze, że mlyko je tu. Mlyko je pasteryzowane w temperaturze 74 stopnie. To je nojważniyjszŏ rzecz. Możymy zrobić syr z takigo mlyka. Wiync co? <clears throat> Przepraszam. Garniec, do garka lōnduje 5 litrōw mlyka Biedrōnki. Garniec je idealny pod ta moja zawartość. Powiym tak, niy je to moja, że tak powiym, piyrszŏ przigoda z syrym. Powiym, no, w zeszłym roku chyba, dokładnie w zeszłym roku ô tym porze żech tyż robiōł cheddara, robiōł gouda i robiōł parmezan. Cheddara i goudy już niy ma, została skōnsumowanŏ, a parmezan jeszcze sobie leży we lodōwce. I teraz tak, do mlyka dodajemy rozpuszczōny chlorek wapnia. Chlorek wapnia w ilości pół grama. W wodzie, że tak powiym, w wodzie niy kranowie, no, jŏ to zrobiōł w wodzie niygazowanej, żeby to niy była kranowa. Okej. I teraz to bydymy podgrzywać te mlyczko, ciągle mieszając do temperatury 32-33 stopni. Teraz tak, mlyko ciągle mieszając musimy podgrzać do temperatury 32 stopni. Po 32 stopniach, jak minie 32 stopnie, jak bydzie 32 stopni, dodōmy do mlyka coś takigo, kultury bakterii starterowe MSE. To sōm bakterie do syrōw twardych, typu gouda, typu cheddar itp. Ale w międzyczasie możymy jeszcze dodać barwnika. To je barwnik naturalny do mlyka, roślinny. I ô, niy wiym, dōmy ze rŏz, dwa, trzi, sztyry. Ô, żeby syr bōł, że tak powiym, bardzij żōłty.
No i teroz bydymy miyszać. Tego barwnika, jak go rozmiyszōm, po mlyku niy bydzie widać. Dopiyro jak syr zacznie dojrzywać, to, że tak powiym, barwnik zrobi swoja robota. Wiela tam mōmy stopni? 20. No, to tak jak godōm. 32 stopni. Dodaja 5 gram, przepraszam, <laughs> 5 gram, pōł grama bakterii i przikrywōmy, ôdstawiōmy to na jakeś pōłtora tyn godziny. 31, 32. Wyłōnczōmy prōnd. Wsypujymy bakterie i musimy to teroz bardzo, ale to bardzo dobrze wymieszać. Ale richtig dobrze wymieszać. Niy dobrze, no richtig dobrze. Potym bydziecie widzieć moje, że tak powiym, moje wynalazki, moja prasa, mōj wynalazek i co jeszcze? Mōj wynalazek i moje miyszadło do miyszaniŏ, bo po tych 90 minutach trza to bydzie fyrlać przez godzina czasu, a powiym wōm, niy chce mi sie stoć, niy chce mi sie stoć przi tym garze, przi tym piecu, wiync wymyślił żech sie dzisiej w garażu, jak mi prziszoł tyn pōmysł w ôgōle na tyn syr, wymyślił żech sie miyszadło. Mioł żech taki stary silnik do grilla, do grilla ôbrotowego, do napyndzaniŏ grilla ôbrotowego, no i tak żech sie wymyślił. Dobra, jŏ to jeszcze trocha rozfyrlōm. Widzymy sie za 90 minut. W miyndzyczasie wōm pokŏża praska do syrōw, kerõ żech sie zrobiōł. Jedna z niewielu rzeczy, kerõ żech sōm niy wymyślił, ino żech ściōngnōł, zwalōł żech to, że tak powiym, projekt z internetu. Wyglōndŏ to mniej wiyncyj tak. Tak to wyglōndŏ, take coś żech sie zbudowoł. I jak widzicie, ta praska mŏ tu take trzi nacięcia. Jedne, drugie, trzecie. I teroz tak.
Jak tu dōmy tyn syr, ta moja forma, kerõ wōm pokŏżã, mojigo pōmysłu, że tak powiym. I teroz tak, jak tu powiesza bańka z wodōm 5-litrowōm, to mōm nacisk razy 2,5. Jak tu powiesza, to mōm nacisk razy 3, a jak tu powiesza na samym kōńcu, to mōm nacisk razy 3,5. Czyli jak to bydzie? 3 razy 5, 15, 3 razy pół, no, tym mniejsza ô to. Ale tak to wyglōndŏ. Ta moja praska mŏ take trzi naciyńcia i tu bydymy potym wieszać bańki z wodōm i bydymy tyn syr, że tak powiym, prasować. Taki je mōj plan. Jŏ żech mioł inno praska mojij produkcyje, mojigo pōmysłu, może wōm jōm potym pokŏża, jak to wszysko wyglōndało. Dobra, no to nara. Mlyko nōm fajnie dojrzywo. Dodōmy jeszcze coś takigo jak lipaza. To sie dŏwŏ po to, żeby syr bōł bardzij pikantniejszy, ale tego dosłownie, dosłownie ôdrobinka. I to wystarczy. I zaś przemieszōmy. Syr bydzie mioł bardzij pikantniejszy smak. Długie 90 minut minyło. 32 stopnie. Podgrzewōmy mlyko do tymperatury, jakŏ była na poczōntku. I dosypujymy pōł grama podpuszczki. Miyszōmy. No to trocha na bok, bo żeby mi sie to wszysko fajnie, ô kurde, kapie. Bo jednak palnik jeszcze trocha ôddŏwŏ tymperatura. Wymieszōmy wszysko ładnie. Jak to wymieszōm, przikrywōmy, zostawiōmy na 40 minut ôkoło, żeby nōm sie zrobiōł krzep. Pōłtora godziny minyło. Dźwigōmy. Teroz nasz skrzep musimy pokroić w kostka. O, fajnie, fajnie sie robi, patrzcie. 1,5 na 1,5, ôkoło 1,5 cynta na 1,5 cynta. No jŏ mōm taki stary nōż. I tym nożym to bydymy kroić.
Taralala. Tak. I teraz tak. I teraz jeszcze musimy to pokroić tak. Ôbrōcōmy. Jadymy. Oki. I teraz co? 10 minut i jadymy dalij. 10 minut minyło. Teraz na skrzep bydymy kroić ô połowa mnij niż ôstatnio, czyli z 1,5 cyntymetra na 0,7. 0,7 by mi sie przidało dzisiej. Oj, przidałoby mi sie dzisiej. I tak to powinno wyglądać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ôbrōcōmy.
I zostawiōmy na kolejne 5 minut. Kolejne 5 minut minyło. Nasz skrzepik jest piykny i powabny. Teraz go musimy delikatnie pomieszać. O, delikatnie. Bydymy go mieszać przez parę minut. Kurde, dużo go jest. I teraz przychodzi czas na mój patent. Proszã wŏs, niy śmiejcie sie, niy kōmyntujcie, to je wymyślōne dzisiej. To wyglōndŏ tak. Blacha nierdzewno, poprzecinano, powykryncano na mieszadło. Kształtownik aluminiowy, kształtownik aluminiowy, kształtownik aluminiowy, silnik wolnoobrotowy. Wycięcie, wycięcie. Wkłŏdōmy go do naszego skrzepu. Wszystko przygotowane do mojego gorka. Teraz go włōnczã do prōndu. Myślã, że mi to bydzie wszystko, jak to sie gŏdŏ po ślōnsku, szpōngowało. I tyn skrzep teraz bydymy mieszać, bo jŏ by go musioł sōm mieszać łyżkōm przez pōł godziny i podgrzewać go delikatnie do temperatury 38 stopni. No ale kurde, stōj przi piecu i mieszej non stop przez pōł godziny, wiync żech sie dzisiej wymyślił take coś. Zobaczymy, to je prōba generalnŏ. O, o. Idzie. Idzie, ludzie, idzie, patrzcie, krynci sie. <laughs> Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Wszystko mi działo tak, jak żech chcioł. To je poważnie piyrszŏ prōba tego mojigo wynalazku. Mieszŏ sie. Dobra, i no teraz tak, pōł godziny podgrzewōmy skrzep. Kaj mōm termometr? Tu mōm tyn termometr. Bydã temperatura tyn kōntrolowoł przez pōł godziny. Bydymy go mieszać i podgrzewać do temperatury 38 stopni. Nara. Mieszanie za nami.
Tak to wyglōndŏ. W termometrze mōmy 38 stopni. Przemieszōmy to jeszcze wszystko. I teraz tak, przykrywōmy, zostawiymy na pōł godziny, żeby ziarno ôpadło, a potym bydymy je, jak to sie gŏdŏ, przecedzać. Nara. Ziarno ôdpoczyło, minyło 40 minut. Teraz musimy wziōńć i zlŏć ta całŏ serwatka do innego gorka. Ôdciskōmy na sitku do gorka całŏ serwatka. Ôdlywōmy. Jeszcze rŏz. Poleciało coś. Trocha poleciało. I teraz przystępujemy do cheddarowaniŏ. Abo robimy take. To na bok. Na bok. I na bok. I to teraz bydymy co chwila ôbrŏcać. Co parę minut ser ôbrŏcōmy. Ô. Niy rozlatuje nōm sie.
Potym robimy to do tego, to na to i bydymy to dalij czedarować. Jeszcze jakeś pōł godziny to sie musi czedarować. Patrzcie, oj, czy ôn sie niy rozlatuje. I tak to powinno wyglądać. Byłoby. Byłoby. Nasz serek sie fajnie trzimie. Teroz bydymy go rozdrabniać i solić. Ser mōmy przecedzōny. Dodŏwōmy 10 gram soli. A teroz go musimy tak fajnie pokruszyć.
Czy nie musisz się zająć buntem? Czy twoi rodacy nie lubią prowadzić konwersacji? Był podpułkownikiem. Nazywał się... Słyszałem.
No ładnie wyglōndŏ, choby twaróg.
Więc był dobrym dowódcą. Nie. Był pyszałkiem i ryzykantem. Ruszył z jednym...
Kosztujymy?
2000.
Dobra. Teraz ląduje do formy mojej konstrukcji, że tak powiem. Nasze ziarno już jest gotowe. Robimy teraz co? Musimy je dać do formy. Forma. Forma, czyli po to niymu ruła PCV-ka. Zobaczcie sie, 110 PCV-ka. Niy trzeba płacić grubych piyniyndzy. Czyli bierymy 10 centymetrōw do tyj ruły. Dziury wiertłym jedynkōm. Od dołu nacięcia, żeby wszystkie soki wyciekały, i kładymy. Na to idzie zaślepka 110. I teraz tak, do środka ładujemy nasze ziarno. Nasze ziarno w środku. Tu mōmy tłok.
Tu mōmy nasza tyn maszyna. Tak to wyglōndŏ. I teroz na tyj maszynie musimy powiesić 5 litrōw wody. Powieszymy to na razie tu. Na godzina i bydymy widzieć, co bydzie dalij. Całŏ noc minyło. 17,5 kilo nacisku. Wyciōngōmy. Musimy to zrobić tak, bo że je sōm. O. No kurde, jak to teroz wyciōngnōńć? Normalnie. Zobaczcie sie to. Zobaczcie sie to. Jak tyn mōj syrek piyknie wyglōndŏ. Zwiększymy nacisk do 20 kilogramów i jeszcze 12 godzin. Tak, żeby tyn syr pod tym pełnym obciążeniem bōł, że tak powiym, 24 godziny. 24 godziny minyły. Wyciōngōmy nasz wynalazek. Piyknie. Teroz mu dōmy ze 2-3 godziny na ôbeschniyncie, a potym bydymy pokrywać parafinkōm. Fajna kōnsystencja. Nasz syrek już trocha przeschnōł, już sie robi nawet, skōrka zaczynŏ mu po bokach już przisychać. Teroz go bydymy woskym serowarskim pokrywać. Wosk sie już stopił. Mniej wiyncyj bydzie to wyglōndało tak. O. Kilka razy, bo to cienkŏ warstwa je. Dobrze, to bydymy sie widzieć przi efekcie kōńcowym. Tak to wyglōndŏ po woskowaniu. Waga syra 542 gramy z 5 litrōw mlyka. Teroz syrek lōnduje na minimum 3 miesiōnce do dojrzywalni. Dojrzywalnia, właśnie, dojrzywalnia. Dobry pōmysł na kolejny z moich filmōw, bo dojrzywalnia żech tyż do syrōw i, że tak powiym, kiełbas dojrzewajōncych robiōł żech sōm. Może jeszcze jutro uderzã w Gołda, żeby tymu syrkowi niy było smutno. Jak sie podobało, łapa w gora, subskrybuj. Nara.